Dzień dobry kochani, czołem. Dzisiaj coś dla miłośników BMW i zarazem genialny przedstawiciel bawarskiego motorsportu. Mowa oczywiście o BMW M5 F90 Competition 625 koni w wersji LCI, czyli po liftingu. I często podkreślacie, to są wasze opinie, które widzimy pod naszymi postami czy pod filmami, że to jest najładniejsza M5, że to najładniejsza generacja M5. No i trudno się z tym nie zgodzić. Moje zdanie jest takie samo. Auto jest pięknie narysowane, jest harmonijne, nie jest przesadzone, jest jednocześnie agresywne, ale też klasycznie eleganckie. Zdecydowanie piękna inkarnacja i piękne wcielenie M5. Także tutaj macie absolutną moją zgodę na te wasze opinie, które przedstawiacie. I przy okazji, czy wiecie, że ta M5 Competition w momencie, gdy wchodziła na rynek, była najszybszym BMW, najlepiej przyspieszającym BMW w historii. 3,2 sekundy do setki. To jest katalogowe, fabryczne przyspieszenie tego auta, a wedle niezależnych testów przeprowadzanych czy to przez Autocentrum, czy przez różnych dziennikarzy motoryzacyjnych, ten samochód na Race Logicu schodzi spokojnie do 3 sekund, a nawet poniżej. Oczywiście napęd xDrive, także przyspieszenie tego auta jest piorunujące. Później dopiero M5 CS zdetronizowało właśnie tą M5 LCI, bo CS przyspieszał w 3 sekundy katalogowo, także był jeszcze szybszy. Samochód z 2020 roku, z polskiego salonu, z przebiegiem 70 tysięcy kilometrów, w przepięknej specyfikacji, w szarym, matowym kolorze. W całości pokryty jest też folią ochronną PPF i oglądamy dosyć sporo M5. Wiemy generalnie, jak trudno trafić na coś dobrze utrzymanego i w idealnym stanie. No i ten samochód gra w swojej lidze, jeżeli chodzi o utrzymanie tego auta, o czystą historię, wręcz taką wzorową historię, jaką ma za sobą i stan. Sprawdziliśmy go bardzo dokładnie, na każdy możliwy sposób. Auto z wzorową historią. Pierwszy serwis silnika w okresie docierania po 2000 km. Regularnie serwisowany w ASO, bezkolizyjny, bezwypadkowy. Teraz ma 70 tysięcy kilometrów przejechane przy 67, zatem niecałe 3000 kilometrów temu. Miał duży przegląd w ASO z wymianą oleju silnikowego. Auto bez żadnych zapoceń, zawieszenie w stanie wzorowym. Generalnie nie znaleźliśmy dosłownie żadnych mankamentów przy tym egzemplarzu. Trafić na taką M5 jest naprawdę, naprawdę trudno.
Taki egzemplarz to coś, o co trzeba się naprawdę postarać. Jeżeli chodzi o specyfikację, bo na to Wam też szczególnie chcę zwrócić uwagę, to jest również jedna z lepiej wyposażonych M5, jakie mieliśmy. To, co rzuca się od razu w oczy, to jest oczywiście kolor lakieru matowy. To jest Hatch Grau, o ile dobrze kojarzę. Mamy również układ hamulcowy węglowo-ceramiczny Competition, piękne koła 20-calowe Competition. Reflektory przednie to reflektory laserowe, ale one są Individual. Zwróćcie uwagę, Individual Shadow Line, czyli wnętrze tych reflektorów jest czarne. Tak jak mówiłem, cały samochód pokryty jest bezbarwną folią ochronną PPF i co istotne, na tym aucie zrobione jest to naprawdę dobrze, bo PPF można łatwo zepsuć. Tutaj zrobione jest to dobrze i jakościowo. Dach naturalnie wykonany z włókna węglowego, po to, by obniżyć środek ciężkości. Ten dach jest bardzo lekki, także samochód ma obniżony środek ciężkości. Tylne reflektory również BMW Individual Shadow Line. Pięknie wyglądają swoją drogą w wersji LCI. Układ wydechowy M z czarnymi końcówkami. No i zobaczcie na wnętrze. O, jest pięknie skonfigurowane. Spójrzcie tylko na to, jakie tutaj jest wyposażenie. Od razu rzuca się w oczy Bowers Wilkins, system nagłośnienia high-endowy, Diamond, najwyższy jaki w tym samochodzie wziąć się dało. Fotele wielokonturowe M z systemem masażu, podgrzewane i wentylowane, aktywny tempomat, pakiet asystentów jazdy, elektrycznie regulowana kierownica, podgrzewana kierownica, deska w skórze, head-up, aplikacje ceramiczne wnętrza. Naprawdę genialnie skonfigurowany egzemplarz. Wydaje mi się, że ma jeszcze jeden ciekawy dodatek, który w M-kach się trafia bardzo rzadko, ale pozwólcie, że to sprawdzimy wspólnie. Tak jest. Dobrze widziałem w specyfikacji. Zobaczcie, ma hak holowniczy. <laughs> Czy nam wysunie ogonek? Tak jest, wysuwa nam ogonek. No i powiem wam, że patrząc na ten hak, chyba go ktoś wziął na wyrost, <laughs> bo raczej nic na tym haku nie jeździło. Nawet na pewno. On wygląda jak nowy. Także gdybyście chcieli holować sobie M5 skuter wodny czy quada, to ma również hak holowniczy. Genialnie skonfigurowany egzemplarz. Naturalnie system automatycznego domykania drzwi.
Tak prezentuje się tylna kanapa. Oczywiście klimatyzacja czterostrefowa. Podsufitka Individual z ciemnej alkantary. Nawet tylna półka tutaj jest Individual z alkantary. Duże głośniki Bowers Wilkins z tyłu. Popatrzcie, jak wyglądają na przykład progi wyjściowe, jak to wszystko jest utrzymane. Naprawdę do niczego przy tym samochodzie nie mogliśmy się przyczepić. Także nawet ciężko mi mówić o jakichkolwiek mankamentach tego samochodu. Wszystko tutaj jest wzorowo utrzymane. Deska rozdzielcza pokryta skórą. To jest tapicerka w ogóle Individual Merino Silverstone 2 o rozszerzonym zakresie. Zobaczcie, wszystko jest w skórze. Dół deski rozdzielczej, góra deski rozdzielczej, tutaj dół tunelu. O, pięknie skonfigurowana sztuka. Może pokażę Wam jeszcze, jak brzmi, bo w M5 ten aktywny układ wydechowy to jest dosyć istotna opcja wyposażenia i to auto naprawdę dobrze brzmi. Zobaczcie, 70 tysięcy kilometrów. Tak jak Wam mówiłem, head-up, kamery 360 i tak dalej. System masażu foteli też fajna sprawa. Sterowanie gestami również jest. Spójrzcie nawet na tą kierownicę. 70 tysięcy kilometrów. Jak ta kierownica wygląda? Jak jest utrzymana? Nie jest wytarta, jest matowa, <laughs> wygląda wzorowo. System masażu. Posłuchajcie. Rany Jule, ale to auto genialnie brzmi. Genialnie brzmiący samochód. Wow. <laughs> Słuchajcie, tyle z mojej strony. Nie chcę Was zanudzać moimi wynurzeniami, ale robi wrażenie ten egzemplarz. Robi wrażenie dlatego, że zdajemy sobie sprawę z tego, jak ciężko o taką M-kę. Takich M5 zostało już po prostu niewiele. Te samochody w generacji F90 często miewają trudny żywot i są zniszczone. Oglądamy ich naprawdę wiele. I taki egzemplarz to zjawisko. Także tyle z mojej strony. Sprzedajemy go jeszcze z pełną fakturą VAT 23% i pełną ofertę znajdziecie na naszej stronie www.samochodyzklasa.pl. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Czołem!